Strony Amelka. Dzisiaj nagrywamy odcinek z Robloxa. Tutaj w tej grze musimy znaleźć mleka. Znajdywać mleka. Zaraz sprawdzę, ile ich jest. Ale najpierw tutaj obczajmy sobie tą grę. Tutaj mamy jakieś rzeczy. O, pierwsze mleko mamy. No i tak musimy znajdować mleko. To jest zwykłe mleko. Milk po prostu? No. Zobaczmy, ile ich jest. Gdzie tu można sprawdzić? Gdzie tu można sprawdzić? O! Tyle aż mlek. Dobra, tu mamy pierwsze. Mamy jedną stronę. Teraz idziemy dalej szukać mleków. Idźmy. Może na placu zabaw będzie. Albo w karetce. Zobaczmy. W środku karetki było mleko. Tutaj też. Pani lekarka milk. Szybko nam to idzie jakoś. W toalecie nie ma. To jest pokoje. Ej, tu było mleko. Pacjent. Tu też jest mleko. Gdzie? O, to dla ganiarka. Czemu się to nie bierze? Dobra. Pierwsze mleko. Kolejne mleko. Idźmy dalej. Chodźmy na plac zabaw. O, mleko kolejne. Chyba chocolate milk. Aha. To jest jakieś jeszcze? Ej, what? Chyba na placu zabaw już nie ma mleków. O. Ej, co jest, widzowie? Loguje mi się.
Jakieś różowe mleko. Weźmy je. Pink mleko. Pink mleko mamy. Bo nie, że tu widać graczy. Idźmy sobie tu. O, szkoła. Teraz tam pójdziemy, bo może tam być? Nie ma. Niestety. O, jest milk. Czarny mleko. Może węglowe mleko tak zrobimy.
Co robisz?
O, nagrywam.
Nagrywasz co?
Mhm. Ej, widzowie, ja nie wiem, czy to mam, bo mi się nie wyświetliło. Mama na razie same nie rzadkie. Ej, mamy jedno rzadkie. Takie w miarę, więc spoko, chyba to jest to. O, tu jest jeszcze mleko. Policjantowe mleko. Idźmy teraz do szkoły. Łatwo się do niej dostać, więc spoko. O, czemu się o to mnie da? Mleko. Co mleko? A, tu mamy drabinę niewidzialną. Mleko. Jakieś zielone na zielono. O, mleko tego Friza. <laughs> Fajnie by było, jakby wypuścili. Tutaj idźmy teraz. Może tu będzie jakieś mleko? Na farmie. O fuj! Ble! Kupowe mleko. Fuj. Ale na niebiesko było. To może jest takie rzadkie chyba. O, tu można wejść. To może tu będzie. O, koń.
Kowbojskie mleko. Na górę też można wejść. Bo to sobie idźmy. I zobaczmy na górze, co jest. O, jest mleko. Pink, takie różowe mleczko. Wyjdźmy. Czemu ja się po tym zepsułam jak po drabinie? Ej, widzowie, nie mogę stąd wyjść. Widzowie, problem jest. O, dobra. To jeszcze jest jakieś mleczko? O, nie widziałam go. To jest mleko. Krowie mleko, nie wiedziałam. <gasps> Tu jest jeszcze mleko. Chyba miodkowe mleczko. Pszczółkowe mleczko. Idźmy sobie może teraz. Oho, jak tam wysoko. Może pójdźmy teraz na tą wysokość, ale to mi pewnie dużo czasu zajdzie. Ale najpierw sobie... Dobra, pójdźmy na to najpierw, a potem na wodospad. Tam, bo jestem ciekawa, co jest na samej górze. Albo tam może pójdziemy w kolejnym odcinku, albo dzisiaj. Bo oczywiście na pewno tyle mlek nie zbierzemy w ciągu teraz. Na pewno tego nie zbierzemy dzisiaj. Więc będzie z tego seria Blue Milk. Dobra, może być. Ej, zacięłam się! A ten checkpoint chyba nas będzie teleportował. Więc spoko. Weźmy tu. Dobra. Jest mleko. Trwalowe mleko. Widzowie, zasubskrybujcie ten kanał i dajcie i dzwonek, i łapkę w górę. Możecie tam kliknąć, proszę, bo chcę wbić o, jakieś rzadkie mleko. Chcę wbić już 100 łapek w górę. Na pewno staram się jak najlepsze odcinki dla was robić. Piszcie w komentarzach, jakie byście chcieli zobaczyć. To ja je nagram. O. Ej, co tam jest za czerwony kloc? Aha. Super. No nie. Nie wiem, gdzie to jest.
O, tu jest, patrzcie. Rzekowe mleko. Green. Light. Szybko sobie tam wejdźmy. Ono to szybko nie zajmie, ale jak... Ej, tam jest rzeka, więc tam pójdziemy tylko szybko sobie tutaj. Wejdziemy. Ej, patrzcie, jak to szybko się robi. Myślałam, że będzie dłużej. Idziemy, idziemy. Możemy zobaczyć, czy są jakieś mleko. <gasps> Widzę tam mleko. Tam widzę mleko. Tam widzę mleko. Tam widzę. Tam widzę mleko jeszcze. Ale tam na pewno będzie jakieś bardzo rzadkie mleko. Tam nie wejdziemy na. Już ledwo widać nasz świat. Czy tą małą wysepkę widać. O! Jesteśmy z tego małą wysepkę. Wspinamy się. Ale jakbyśmy teraz zeszli, widzowie, to było bez sensu. Ale coś już tam widzę. Widzę coś tam. Jak weszliśmy złą stroną, może weszliśmy złą stroną, to będzie złe. Już jesteśmy blisko, bo widzę coś tam. O, widzę już całą mapę. Oj, patrzcie, jakby byliśmy wolni bez speeda. Ze speedem jest lepiej. To idziemy, idziemy. Oczywiście nie będziemy tak schodzić, tylko zeskoczymy. Kiedy będziemy? No zaraz. Zaraz. O! Już dochodzimy. Ale coś tam widzę. Też widzicie takie kreski? Idziemy na speedzie szybko. Już teraz.
Widzieliście ten film z Marki Azory? To ona z tego też nagrywała odcinek i ona miała obby. I ona tego też nie umiała przejść. A ja tego mam dość już. Ja bym to klikła i bym spadła, ale to by było bez sensu. Musiała od nowa i tak. O, widzę coś tam. Szybko idziemy. Ej, ktoś tam jest. Dlatego sobie na tym nie. Szybko. Jesteśmy blisko. Bo my jesteśmy daleko. No, jesteśmy już blisko mega. Albo i nie. Albo i nie. I teraz patrzę, czy tu nie ma mleka. Mogą być na tym mleka. Dobra, nie ma tu nic. Już się zbliżamy do końca. Głupi. Coś tam jest? Jest coś tam jest. O, już jesteśmy. Jesteśmy. I jak to nie jest rzadkie mleko, to będę zła. Rzadkie mleko. Uuu. Wracamy. O kurka. Ale nas odbiło od ziemi. Idźmy teraz do wody. Tu jest mleko! Opala się. Tam jeszcze jest na pewno. Tu w tym domku na pewno jest. Musi tu być mleko.
Więc będziemy kończyć ten odcinek. Ale to zaraz. Wbijajcie na odcinki Oskara. Zasubskrybujcie mnie, proszę. Mam bardzo mało. Jeszcze tu sprawdźmy. Jeszcze tutaj w tym domku może być. Wiedziałam. Ginany milk. Teraz idźmy tu do wody sprawdzić. <gasps> Jest! Złoty milk. O, dobra, mam. Jeszcze sprawdźmy tutaj, bo zobaczyłam. Czemu ja tak dziwnie płynę? O, dziura tutaj. A, jakiś typek. A, tu się obi daje, jest. Obi, ale to przejdziemy w następnym odcinku. Kończymy już ten odcinek. Bye!